Dobra, cześć, witajcie, ja jestem ŁukiPL Gaming i witam was na... Na gdzie, gdzie, gdzie? Na Dragonie. Tak, dzisiaj będziemy otwierać sobie pięć stone case'ów i dwadzieścia kompleksów. Yy, otwierałem wcześniej, ale mi się nie nagrało, więc nazbierałem jeszcze raz stone case i tym było czterdzieści i dropło mi dwa strędzie dwójki, no dwa strędzie dwójki, trzy strędzie jedynki, tyle pereł. Troszkę złota, tutaj sobie jakbym miał więcej. <clears throat> Troszkę złota i cały set prawie. Mam na sobie, bo jestem V I P-em, e, youtuberem, no, mam youtubera po prostu. Stone case'y to tam nic ciekawego, ale zacznijmy z e, kompleksami, bo tutaj widziałem, że można, mogą dobre rzeczy, nie? To co na innych serwerach. Dobra, otwieram sobie. No, na razie tak słabo. O, jest strężyk, dwójka, jedynka. Dobra, nie zbieramy, nie zbieramy. Czekajcie, jakieś refile, refile. Oj, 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 słaby ten opening chyba. Jeden strężyk, nawet dużo złota, czterysta taki, osiem pereł, pewnie i więcej. Czekajcie, zaraz zobaczymy sobie, ile dostaliśmy. No, nie, no, dużo pereł, no to. I troszkę koksów. Nie, no, nawet, nawet spoko, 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 nawet spoko. Strężyk tutaj jest, rzucaka. Sobie możemy przy... A, dobra. I tak, zapraszam was dzisiaj o szesnastej godzinie start mojego serwera. I P macie e, i easyxcore kropka ench kropka p l. Tak, to jest moje I P, e, mojego serwera I P i zapraszam was dzisiaj o szesnastej. O kurde, myślałem, że to jakiś gościu Steve. I zapraszam was o szesnastej. Elo, elo. A, i jeszcze. <clears throat> Jak znajdziecie jakieś błędy, to wysyłajcie na helpopie i dostaniecie na przykład rangę. O jest. Na przykład rangę S V I P albo V I P. E, S V I P nie ma, czyli dostaniecie V I P, dobra. No więc tak. E, I youtuber jest od... Mini youtuber jest od <clears throat> dziesięciu subskrypcji. E, zwykły youtuber jest od stu, a mega youtuber od tysiąca subskrypcji, więc zapraszam na serwer. Jakby coś nie działało, to piszcie, piszcie i może coś dostaniecie. I no to ja kończę już. Elo. <clears throat> Do następnego openingu albo następnego live'a. Elo.